Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji serii Język Niemiecki od poziomu A2. Dzisiejszym naszym tematem jest stres, stres. Tutaj mamy krótki słowniczek, zaś tutaj tekst związany ze stresem, który za chwileczkę sobie przeczytamy. Najpierw słowniczek, który będzie Wam potrzebny do przetłumaczenia tego tekstu, ponieważ właśnie przetłumaczenie tego tekstu będzie Waszym zadaniem domowym. Die Gefahrensituation, czyli sytuacja niebezpieczna, niebezpieczna sytuacja. Sich erhöhen, podwyższać się, zwiększać się. Der Stressfaktor, czyli czynnik stresu, czynnik stresowy. Die Lebenseinstellung, nastawienie do życia. Unter Zeitmangel, czyli pod wpływem braku czasu. Leiden, cierpieć. Der Leistungsdruck, presja sukcesu, presja zdobywania osiągnięć. Die Errungenschaft, osiągnięcia. Gesundheitsschäden, czyli problemy ze zdrowiem, szkodliwość dla zdrowia. Verursachen, powodować. Auftreten, występować, na przykład Schwierigkeiten, trudności mogą występować, auftreten. Sich gestresst fühlen, czyli czuć się zestresowanym. In der Stressmühle stecken, czyli tkwić w takim stresowym młynie, w ciągłym stresie tkwić. Abschalten, wyłączać. Die Entspannung, relaks, zrelaksowanie, odpoczynek. I mamy nasz tekst. Przeczytam go, również możecie sobie go po prostu posłuchać i spróbować ze słuchu go przetłumaczyć, bądź możecie patrzeć również na ten tekst pisany. Im Leben geht es sicher nicht ganz ohne Stress. Ob im Berufsalltag oder im Privatleben, Stress kennt jeder von uns. Stress in der Schule oder am Arbeitsplatz, Stress durch den Partner oder durch Existenzsorgen. Man steckt pausenlos in der Stressmühle. Man kann nicht mehr abschalten. Der Schlaf ist unruhig und bringt keine Entspannung mehr. Der Stress, der viele Reaktionen im Organismus löst, kann Gesundheitsschäden verursachen. Kopf- und Magenschmerzen, schlechter Schlaf sind nur einige Beschwerden, die auftreten können. Viele Menschen in der ganzen Welt fühlen sich gestresst. Man vermutet, dass knapp 70% aller Krankheiten stressbedingt sind. Mam nadzieję, że tekst był zrozumiały. Na pewno z pomocą tego słowniczka nie będzie stanowił dla Was problemu. Czekam na Wasze tłumaczenia w komentarzach pod tym filmikiem i zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.